Cześć! Dzisiaj zrobimy sobie stolik do frezarki górnowrzecionowej, który jest turbo prosty. Do tego celu użyję płytę wiórową, która została mi po którymś z warsztatowych projektów. Lecimy. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, jest wyznaczenie powierzchni płyty wiórowej, która będzie zdatna do użytku. Teraz przy pomocy poziomicy, która robi mi za prowadnicę, wycinam podstawę. Wyznaczam przekątną, mierzę otwór wewnętrzny i do tego otworu pasuje akurat frez 35 mm. Nanoszę go na blat. Odkręcam element od frezarki górnowrzecionowej. Przykładam okrągłym otworem ten element z tworzywa i środkuję go na samym blacie. Następnie go odrysowuję. Wyrzynarką wycinam otwór pod frezarkę górnowrzecionową. Sprawdzam, czy frezarka górnowrzecionowa wchodzi w otwór. Jak widać, nie wchodzi, więc musiałem poprawić to tarnikiem do drewna. W tym momencie frezarka przechodzi przez otwór, więc biorę się za sklejkę. Najpierw ją przykręcę, ale muszę najpierw zrobić otwory prowadzące. Sklejkę przykręcam do płyty wiórowej i do tego celu używam wiertła do drewna. Jak widzieliście, głębokość wiercenia jest uzależniona od długości wkręta. Po wywierceniu otworów używam pogłębiacza, aby łby wkrętów mogły się pochować w sklejce. Następnie będę odcinał sklejkę przy pomocy frezarki górnowrzecionowej. Szerokość sklejki dopasowała się do płyty wiórowej. Zaznaczam sobie miejsca wiercenia wiertłem do drewna, a następnie wiercę otwory w wyznaczonych punktach wiertłem do drewna o średnicy 4 mm. Pod spód podkładam kawałek deski drewnianej, żeby nie wyrywało mi materiału z drugiej strony. Tutaj również użyję pogłębiacza, aby mogły schować się łby śrub. Szybka przymiarka i sprawdzenie, czy łby wkrętów nie wystają ponad powierzchnię sklejki.
Jest ok, więc mogę przejść do wiercenia otworu pod frezy. Następnie używam frezów do zaobleń, żeby pozbyć się ostrych krawędzi. Tak to prezentuje się z bliska. Finalny montaż frezarki. Maksymalne dokręcenie śrub. I tutaj, jak widzicie, jest na spokojnie miejsce, żeby można było włożyć dwa klucze. Dwa klucze używam tylko dlatego, że mój model frezarki górnowrzecionowej nie posiada blokady wrzeciona. Szybki test, kawałek kantówki. Jak widzicie, wszystkie krawędzie są ostre. Po frezowaniu wszystkie krawędzie są zaoblone. Zmienię sobie teraz ten frez na frez do fazowania. Frez zmieniony. I jak widzicie, ten kawałek kantówki również jest z ostrymi krawędziami. Sekund 5 i wszystkie krawędzie są sfazowane. No, to chyba na tyle. Do zobaczenia.